Siemaneczko, siemaneczko wszystkim, z tej strony Sniki, witam cię bardzo i wszystkich innych i was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Arenkowania. Mam nadzieję, że będziesz się dobrze bawił, że będzie ciekawa rozgrywka. Ostatnio były dwa niesamowicie super mecze. Graliśmy z Volantem, dzisiaj gramy z Jackiem, serdecznie go pozdrawiam. O, gramy na Anwen Ingwarem, no to ciekawa sprawa, no to zobaczymy, co się tu wydarzy. Znowu kraśki w grze. No i średnio mi się chce nimi grać, ale... Ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mana za jego manę. Hmm, tak... Nie, za spoko. Mnie za szczęście podnosi inicjatywę jednostek. Tu mamy moral, szczęście, mamy pancerz, mamy siłę czarów, mamy to, mamy wiedzę. Wrażliwość do rzucania. Powiem wam, że słabe artefakty. Znaczy, znaczy słabe. Nie to, co w mojej głowie, jakby w pierwszym momencie mój mózg sobie chciał wymyśleć. Nic takiego tam się nie wydarzyło. Nic takiego tam się po prostu nie stało. Co Jacek mógłby na nas zagrać? Hmm. Wiecie, mamy kradnięcie many, jest runa magicznej kontroli, jest i runa szarży, odporności na żywioły, runa piorunowładna i runa szału. Haste, wytrzymałość. No światło się pozmieniało. Ale ja mam może jakiś taki pomysł w ogóle. Mój mózg już sobie jakiś tam pomysł mniej więcej wymyślił. Coś ciekawego. No cóż, możemy sobie... Granie balisty to raczej tak kibel na jeża. Mm, raczej kibel na jeża. No i to jest, patrzcie się, jakie to jest... Jak to daleko tego ognistego ognia tutaj jednak jest, nie? Przywołanie i tak nic z zamku nie było, no to tak możemy iść w sumie... Wskrzeszenie było, ale to tak średnio się opłaca, aczkolwiek tę tarczę bym chciał kiedyś zagrać i wam pokazać. Eee, magia, magia wbita od niego w nasz, w jego magia, w jego w kula ognia. To jest zbyt oczywiste, a czy, czy czekajcie, czy zimno jakieś mam, czy jakiś krąg zimy nie, nie byłby też taki głupi. Jest głębokie. Jest lodowy prom, jakby miał balisty i głębokie. Dobra, to ja mam pewną koncepcję operacyjną, no taktyczną. Szczęście zostawiamy, będziemy raz, dwa, trzy, atak plus lód. Będziemy zostawiać tutaj, czy ja chcę wytrzymkę? Ja nie wiem.
Ja bym nie zagrał uniku w tym wypadku. Pełne stałe obrażenia. On magią... Znaczy magią tak średnio. Unik... U... Atak powinienem wziąć jeszcze, nie? Ale to za chwilę. Za chwilę to rozkminimy. Potężniejsze runy wiadomo. Odporność na magię. Hmm. Nie, bo ja chcę mieć szczęście żołnierza tutaj po prostu. Magia zniszczenia. Szczęście żołnierza. To jest zbyt oczywiste. Hmm. Teraz mi się mój mózg trochę, wiecie... Ciężko byłoby to zrobić, ale może jeszcze się trafi oświecenie. No raczej nie, ale czy atak nam siądzie? To też jest pytanie właśnie. Atak nam siądzie tutaj. Doskonałe runy spoko. Hmm. Zimna stal, super. Destro, ogień, egzorcyzm, nie. Talent magiczny, ostatni bastion. Not yet. Klątwa umarlaka. jeden, sześć, dziewięć, cztery. piętnaście procent. Do tego byśmy poszli. Tak idziemy w lewą ścieżkę, tylko nie wiem za bardzo do inicjatywy, obniżanie szczęścia, trzy morali, obniżenie szczęścia, szczerze powiedziawszy to jest stypa, nie? Tutaj przynajmniej mamy atak, obrona, inicjatywa. E no słabe te arty według mnie. Eee, żółta pójdzie i pójdziemy w lewo, ale czy ja chcę coś zmniejszyć? Nie no, bo tam jest głębokie, zawsze jakieś głębokie może się przydać. Ja bym to w sumie nie ruszał więcej i tyle bym zostawił. Resztę sobie najwyżej coś zmienimy. Przejdźmy dalej. W ogóle fajnie, że wpadłeś. Mam nadzieję, że się dobrze bawisz. Się ogólnie wszyscy tutaj na moim kanale dobrze bawicie. Dobra.
trzy, siedem, trzynaście, siedem. To mam wraz na tak średnio potrzebny. Powiem atak def. Staty nie mamy jakieś dobre, nie? No ciężko będzie się przebić takim Ingwarem. Szczerze wam powiem. To jest raczej tak, no ale to jest Krasiek, oni zawsze mają takie staty, pożal się Boże troszeczkę. Często tak właśnie jest. Najpierw wezmę kasę, a potem będę się zastanawiał. Dobra, i są buty. Oraz hełm. No hełm średnio, wiedza. Bardziej to bym potrzebował. Super. cztery tysiące, ok. Już mamy siedem, dziesięć, szesnaście, siedem. Niekoniecznie. I plus dwa broni, czekajcie, trzy tysiące, trzy razy trzy, sześć. No to mamy na to, ale... Hmm. Jaka jest szansa, że on... Że on zagra tam to wiedzę mamy, ile mamy wiedzy? Trochę tej wiedzy jest, no ale to raczej tak będzie tak tylko, żeby było. Mi się wydaje, żebym po prostu trudno sprzedał to. Zwiększył sobie o te dwa ataku. Po prostu. Co nie? I już te staty są takie w miarę przyjemne. No może nie zagra tego zniszczenia i tu bym jeszcze jeden level sobie skądś wyciągnął, może szał by weszedł i byśmy mieli więcej przebicia się, nie? No tak, dobrze, że jest ten komunikat, no wiadomo, że to tak jest, no ale... A nie każdy to pamięta, nie każdy to wie. Dobra. Jest jak jest. Z Daszem, bo szczęście żołnierza jest. Niedźwiedzi ryk, uderzenie. Czekajcie, władca płomieni, fala ognia. Tylko jest tak, że ja mam właśnie tą runę szału bojowego i... A też... W sumie mamy unik, ale chcemy raczej go tam w sumie może strzelić, bić z tyłu. Ulubieni żołnierze będą, więc wiadomo, że trzeba będzie na to uważać. My to... Próbujmy, no i... No i tak, bo ten płomień naprawdę może mocno przypieprzyć, ale w sumie jakby mi się udało gdzieś runą szału spoko się wbić, potarmosić go może trochę, gdzieś tam z tyłu. Bo ten, jakby to kombo z tym gościem jest super, bo wtedy niszczymy jednego strzelaka, nie? Nisty też będzie bił.
Będzie. Dobra, tak zagramy. Próbujemy jakoś to przetrwać, jakoś to wygrać. Wiadomo, gramy na bardzo, bardzo inicjatywowy zamek, jakim jest właśnie tamten zamek, na który gramy. Okej, oświecenie na podstawie. To jest pytanie. Wziąłbym na podstawie, zawsze spoko. dziewięć, dziesięć, dziewiętnaście, siedem. W sumie not badzik, not badzik, not bad. Jest w porządku. W sumie jest tak okej. Ale taki, taki nie najgorszy ten buildzik wyszedł. Tylko nie ma haste'a, nie ma nic, nie? L G B T Dragon jest. Z przesuwaniem. Biciem się. On wyniósł od ulubionych wrogów, co nie? Więc będzie naprawdę boleć. No właśnie, więc to będzie naprawdę, naprawdę boleć. Kompletnie będzie to boleć. No jak zwykle pole bitwy to tutaj płaskie są zazwyczaj. sześć czternaście, sześć jedenaście, zero dwa. Nie ma balisty. Dość niskie staty, nie ma jakoś szczęścia. Mrok. Mrok czy światło po prostu, mocne światło. No i dobra. Tak się ustawi, trudno, bliżej środka i tyle. Niech się dzieje, no zresztą to, że kręgu nie mam zimy. No lodowy też będzie trochę bił, nie? Wiadomo, on tutaj jest ten, co on tam ma? Magią odporność, ble ble ble, wytrzymalszy. Inicjatywa, ekspercki atak, miecz eksperckie szczęście, szczęście żołnierza. Uuu, czyli full szczęście i bicie mnie ze szczęściem. Ale to szczęście ma na zero. Czekajcie, ma full szczęście? Dobra, trochę mnie walnęło, bo w ulubionych wrogów akurat poszło. Dobra. No jak zwykle dochodzi. Może mnie złapać potem, nie? A nie chciałbym tego mieć. Nie chciałbym tego mieć. Mhm. Dobra. Będzie dam wait.
Żeby mi go zabić, co nie? Ale... Okej. Wichura jest, nie? Dobra, jesteś ty, super. Mm, ale ty mnie zaraz pacnie tutaj. Nie przebije, ale... Wiem, że mnie pacnie, zdaję sobie z tego sprawę. siedemnaście, siedemnaście, pięćdziesiąt jeden. Jak jest runa egzorcyzmów. Dobra, trochę nie pykło. Troszeczkę miało być inaczej, nie? Ale na światło sobie rzuci, nie? Co sobie rzucić? Ciekawe, czy dostałeś to, co chciałem. Tu mnie z łapy mnie zbił na razie, okej. Pewnie prawa moc. Coś takiego. Któż by się spodziewał? No na pewno. No na pewno nie ja, nie? Runa magicznej kontroli, przejęcie sobie tego. No dobra, ty tam polecisz z runą, a tobie... Tak bicie ciebie jest takie dość ryzykowne, ale... Ty mi tu wlecisz, jak ja tu pójdę. Ty mi to latujesz siódemką, ale mi wtedy jakbym potem tobą przed pół. Żeby tam. O, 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 to tobą, bo mam tą runę już nie mam rzuconej, nie? Mogę po prostu sobie to na razie.
Okej, czar odparty, spoko. Nic się nie dzieje. Lodowy promień, pięćset szesnaście. Może mi odeprzeć, nie? E, trzynaście many, potem sześć, sześć razy to mamy jedenaście czarów, to mamy tylko pięć. Mamy tylko pięć, dwadzieścia dwa, sześćset sześćdziesiąt osiem. Zadyszkę. Dobra, pięknie. Wiadomo, że mnie tutaj złapał, to się tego na pewno każdy z nas spodziewał. Wtedy mi wlecisz, wejdziesz mi tym, bo ten jest dość ruchliwy. Trudno. Tak jakby trochę stracę na tym. No dobra. Okej. Dobra, git. Zbił mi balistę i namiot. Git, ładnie. To już było. Dobra, tutaj ładnie, super, szkoda, że szczęście nie weszło. Tam za bardzo nie chcę się stąd ruszać jeszcze. Okej. Zabraliśmy sobie trochę mu rzeczy, spoko. Teraz tak tu mi nie wejdziesz. Ja bym sobie runę szarży to bez sensu. Runę magicznej na potem, więc na razie damy sobie wait. Spróbujmy mu zdziubnąć, żeby mu weszło jakieś osłabienie czy coś. No nie pykło trochę, ale dobra. Okej. Okej. Tą runę wziąłeś, spoko. It. piętnaście, dwanaście, osiem, dziesięć. Odporność na magię sobie rzucił. Dobra, bo ty...
Super. Misiu się nie uwolni. Przesunęło mnie, ale nie jakoś tragicznie daleko do tyłu. No spoko w sumie. Dobra. No ładnie mu oddało, bo prawkę sobie ściągłem, co nie? Ja mnie sfokusował i tak dalej. No trudno się mówi. Nie ucieknę stąd, więc runą magicznej kontroli sobie po prostu weźmiemy. Odporność chodzi czasami, czy co? Nie. Arniam, dobra, mogę ciebie dobić do końca. No i tak nie wejdę tak, jakbym chciał, szczerze powiedziawszy. Eee, szczerze powiedziawszy, to to tak nie wejdę, jakbym chciał. Runa żyw- odporności na żywioły. Ale czy nie chcesz runy? Hmm. Dobra. I to zwiększa o sto procent, czyli mam osiem. Czy ja tam dojdę? No nie, ale... Dobra, super. No trochę mi odparł te czary. No trudno, mówi się i żyje się dalej. Nie wiem, co on tam mi zrobi. Nie wiem, czy bym tego nie bacnął, nie? Piątka. Dobra. Fajnie mi się ustawiłeś, wiesz. Dobra. Git. Zostawiony, super. No ten mnie dość mocno bije, ten drzewiec. To po prostu tutaj mu tą Efa sobie rzucę.
Dobra. Jakbym miał wskrzeszenie. Odporność ma, nie? Bo on sobie rzucił na end odporność. To nie jest spoko w sumie. Gdyby tutaj kulka weszła, to by spoko było, to by jakby był gites, nie? Dobra. Musiał przez ogień wtedy przejść. To nie będzie dla niego spoko. To on nie może tutaj już regeneracji tak jakby rzucić, nie? Ja mam odporność na blinda z artefaktu. Zresztą mam kulę jeszcze. Dobra, uciekł tam, no i co teraz? No i co, że czemu to zrobiłeś, bo ja nie za bardzo rozumiem. Mogę na spokojnie już po prostu stać z tyłu i sobie strzelać, bo mam w sumie wózek i, i tyle, nie? Ty masz odporność na ogień, tak? Z tego co kojarzę. No i co tam? No to tyle straciłem, co nic, nie? Dobra, super. Git. Fajnie, dobra. Ja ciebie chcę bić, tobie ukraść coś. Ty masz prawą moc, nie? Nie masz prawej mocy, ty masz odporności. Dobra, no to ja się cofam chyba w ogóle.
Pamiętasz te czasy ze Spotify Premium, gdy kontrola nad muzyką należała do ciebie?
Anyway. Dobra, to może przejść, ale najwięcej, co nic więcej nie narobisz za bardzo.
Przypomnij sobie swobodę nieograniczonego pomijania i łatwość pobierania playlist, by odtwarzać je offline, oszczędzając dane. Gdy odtwarzanie losowe było wyborem, a nie przymusem. Gdy twojej muzyki nie zakłócały przeryw.
Dobra, przelał sobie. Dobra, ja sobie tu ściągnę chyba już kontrę po prostu.
Mamy dobrą wiadomość. Jeszcze nie jest za późno. Premium na ciebie czeka. Dotknij baneru, aby dowiedzieć się więcej.
Dobra, daszek wszedł, super. On mi odda i wtedy mnie zblokuje, ale... Dobra. To trzeba gdzieś się zablokować zaraz, bo mnie nie dojdzie. Tak, dobra. To się przesuniemy. Dobra, ładnie. Pom, pom, porom, pom, pom, pom. No nie mam już czarów za bardzo, żeby na niego rzucać, bo mam odporności. No ale też go z łapy dobijemy po prostu i tyle, nie?
Idziemy się z nim bić, bo nie ma co czekać na zbawienie. Bum. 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 Bum, bum. Tak. Dobra, dzięki wam za dzisiejszy odcinek. Znowu wygraliśmy. Cholercia, chole, cholipka. Cholipka, wygraliśmy znowu. On się już nigdy nie ruszy. Dobra, fajnie, że wpadliście, było miło i przyjemnie. Mam nadzieję, że się dobrze bawiliście. Zostawcie łapka, suba, wspierajcie kanał, będąc wspierającymi i będąc batonami Snikiego. Zapraszam was też na Discorda. Jeszcze raz dzięki, że wpadłeś. Baw się dobrze. Miłego wieczoru, miłego dnia i do zobaczenia następnym razem. Bye bye!